Moją rolą w T V P Kobieta będzie propagowanie szeroko pojęte zdrowego stylu życia. Oczywiście zaczynam od talerza, od kuchni. Em, chcę pokazać kobietom, że gotować można zdrowo, szybko, niedrogo, e, że nie trzeba robić trzech kolacji. Staram się zawsze myśleć o kobiecie, która być może ma rodzinę, być może ma dzieci, męża i każdy ch-, do tej pory jadł co innego, <laughs> bardzo częsty przypadek. Natomiast, em, postaram się połączyć te dania w jedno. E, nie będą to tradycyjne polskie dania, będą to zupełnie nowe smaki i mam nadzieję wprowadzić do domu, e, kobiety w Polsce swoją fantazję, ale przede wszystkim zdrowie. Chciałabym, żeby polska kobieta po czterdziestce była piękna, em, ale piękna w naturalny sposób, e, bo bez tego zadbania o siebie, o swoje potrzeby, em, jakby poprawki wszelakie nie mają sensu w moim, w moim odczuciu. Jeżeli chodzi o same nagrania, ma-, miałam fantastyczne wsparcie ekipy, bo pełną serię, mm, nagrałam pierwszy raz, e, dla telewizji, mm, i jestem z siebie bardzo zadowolona. Em, to, mm, dla mnie jest niebywała radość, że mogłam, e, właśnie dzięki T V P Kobieta pokazać wszystko, mm, co umiem, co czuję, w co wierzę. Jestem współautorem scenariuszy wszystkich. Em, I jest to rzadkość w telewizji, żeby mieć takie zaufanie do, do prowadzącego, mimo że jest ekspertem, e, ale jednak jest to debiut, e, i, i, i to było, mm, no, dla mnie bardzo, e, bardzo fajne uczucie, że mam taką wolność, jeżeli chodzi o produkty, jeżeli chodzi o treści, e, i pełne zaufanie ekipy co do tematyki. My kobiety nie mamy codziennie czasu na stanie tak zwane przy garach i ten mój program kulinarny Pięknie przyprawiona, em, pewnie odmieni nie jeden polski dom, e, i bardzo się z tego cieszę, bo, e, to nie będzie zwykły program kulinarny. Na pewno w centrum tego programu będzie kobieta, jej potrzeby, em, jej zdrowie, a ta kobieta zdrowa i zadowolona i uśmiechnięta będzie na pewno szczęściem dla wszystkich, którzy ją otaczają. No i to zdrowie przełoży się na całą resztę rodziny. Myślę tu też szczególnie o dzieciach, które na całym świecie borykają się z falą, em, schorzeń związanych z niewłaściwym odżywianiem, więc, em, e, bardzo mi się marzy, żeby zostać, e, tym edukatorem przez wiele lat i dzisiaj maluchy będą mnie oglądać, a mam nadzieję, że za parę lat już dorosłe, zdrowe, piękne osoby.